Dzień dobry. 11 marca 2022 roku zakręciłem tym wrzecionem i uruchomiłem zrzutkę na wydanie trzeciego tomu powieści fantasy Król Myśli. Dzisiaj stanąłem dokładnie w tym samym miejscu po to, aby bardzo gorąco Państwu podziękować za wsparcie tego projektu. 28 osób zdecydowało się za pośrednictwem portalu Zrzutka wesprzeć wydanie trzeciego tomu powieści fantasy Król Myśli. Uzbierałem razem na zrzutce 2240 zł. Bardzo gorąco za to wsparcie Państwu dziękuję. Deklarowałem, że powieść ukaże się między czerwcem a wrześniem 2022 roku i z tej deklaracji się nie wycofuję. Te terminy zostają, one nie są sztywne. Wiadomo już, że raczej nie w czerwcu, że bardziej bliżej września niż czerwca. Niemniej projekt ten doprowadzę do końca. Kwota 2240 zł to jest kwota za mała do tego, aby ten projekt zrealizować. Będę musiał podjąć kolejne działania, aby zebrać fundusze na wydrukowanie tej powieści. Dlatego możecie się Państwo spodziewać różnych działań, które podejmę w internecie i nie tylko w internecie, aby ten projekt dopiąć do końca. Ja lubię spełniać swoje marzenia i to marzenie również spełnię. Trzeci tom powieści fantasy Król Myśli na pewno się ukaże między czerwcem a wrześniem, tak jak mówiłem. Jeszcze raz gorąco Państwu dziękuję za to wsparcie. Osoby, które wybrały sobie bonus, wpłacając kwotę na zrzutkę, książki otrzymają w momencie, kiedy ja dostanę je z drukarni. Niektóre z tych osób mogą sobie już teraz zażyczyć wysłania pierwszego i drugiego tomu. Jest to możliwe do zrobienia. To jeszcze raz bardzo gorąco dziękuję. A korzystając z tego, że jestem przy wrzecionie, kręcę nim ponownie i uruchamiam kolejne, kolejne projekty, kolejne pomysły, które pozwolą mi zebrać całą kwotę na wydanie trzeciego tomu powieści fantasy Król Myśli. Oczywiście, jeśli jej nie zbiorę, wychodząc do Państwa z jakimiś propozycjami, resztę tej kwoty dołożę z własnej kieszeni. Dziękuję za uwagę. Czekamy na wydrukowanie trzeciego tomu powieści fantasy Król Myśli. Ja osobiście nie mogę się już tego doczekać. Chciałbym tę książkę mieć już dzisiaj, no ale pomału, spokojnie. Marzenia zostaną zrealizowane.